Witam serdecznie. Chciałem pokazać moje akwarium po drugim albo trzecim tygodniu nawożenia NH4NO3. Roślin nie wycinam ze względu na to, że licytuję na Allegro. Jest w tej chwili złotówka. Pewnie się dziewczyna, która to licytuje, się zdziwi, ile tych roślin dostanie, ponieważ obiecałem jej dużo mniej. Chciałem pokazać, jak się rośliny zachowują po nawożeniu saletrą amonową, czyli NH4NO3. Lotos tradycyjnie lubi nawożenie, żyzne podłoże w postaci ziemi. Po dodaniu do akwarium magnezu liście rosną większe, pewnie to jest zasługą saletry amonowej. Rotala dzięki użytkownikowi Majki Korek chyba, to jest od niego. Hydrokotyl, tutaj fragmencik widzimy też od niego. Pełzacz bagienny również od niego. O, tu muszę poprawić wskaźnik. Limnofilia rośnie, potasu w ogóle nie dawkuje, nie schodzi do akwarium, trzymuje się na mniej więcej stałym poziomie, więc po co dawkować. Heterantera, o jak ładnie urosła, nie ma w końcu pasków czarnych. Hydrokotyl dzisiaj na spotkanie akwarystyczne wyciąłem, zostały z jego strzępki. Bakopa w tle, wąkrotka. Generalnie hydrokotyl ma 30% większe liście na NH4. Tutaj są małe, bo to jeszcze z czasów, kiedy na KNO3 tylko rosło. No nie wiem, co to jeszcze. Dyfuzor, tego tlenek chodzi. Nie wycinam roślin, tak jak mówiłem, wszystko zarośnięte. Ryby mają się dobrze. Ślimaki, zatoczki przyniosłem ze sklepu zoologicznego gratis. Mają się dobrze. Tak jak zwalczałem ślimaki, tak teraz chcę je mieć. No, generalnie chciałem pokazać, jak to wygląda po 2 tygodniach nawożenia NH4. Jak jakieś pytania? Twardość węglanowa jest 6, fosfor był 0,4. Generalnie no, poprzednim wyszło zapotrzebowanie na tydzień na poziomie 1,6 do 2,6 mg na litr. Takie było zużycie, teraz jest mniejsze 0,4, nie wiem, z ziemi czy w ziemi się już skończył, tak jak miałem zawsze problem, ponieważ fosfor był powyżej 3-4 mg na litr. Tak teraz zaczyna go brakować i muszę dawkować z zewnątrz. Żelaza nie podaję, podaję tylko mikro jednorazowo.